Panie generale, był pan komendantem głównym Batalionów Chłopskich. Gdzie i w jakich okolicznościach powstała myśl utworzenia chłopskiej siły zbrojnej w okresie okupacji?
Pierwsze rozmowy na temat udziału chłopów polskich w walce o wolność Polski i o wolność narodu polskiego i o wolność, o niepodległość Polski odbyłem w powiecie, w mieście, w mieście, w mieście powiatowym Opatów przy spotkaniu się z miejscowymi działaczami i przy udziale z zewnątrz kolegi Stanisława Jagiełły, który w późniejszym czasie został komendantem okręgu kieleckiego. Zebranie się odbyło konspiracyjnie w dniu targowym, w środę, w miesiącu czerwcu, na cmentarzu opatowskim. I tam były pierwsze rozmowy na temat włączenia chłopów, walki, chłopów polskich do walki z najeźdźcą niemieckim na nasz kraj. Natomiast konkretna inicjatywa, z konkretną inicjatywą wyszli działacze powiatu jędrzejowskiego, a następnie włoszczowskiego. W Jędrzejowie, we wsi pod Jędrzejowskim, w siedzibie prezesa powiatowego Stronnictwa Ludowego przedwojennego, tam się odbyło zebranie konspiracyjne i na tym zebraniu miejscowi działacze wystąpili z gwałtowną inicjatywą powołania samodzielnej organizacji chłopskiej do walki o wolność i niepodległość Polski. No, ja nie mogłem podjąć decyzji żadnej, nie miałem do tego upoważnienia i zresztą nie myślałem o tym. Kończyło się na tym, że powiedziałem, przedstawię to władzom naczelnym ruchu ludowego podziemnego w tym czasie. Jak ono, jak oni zadecydują, tak będziemy te rzeczy organizować i robili. A następnie konkretyzowane, skonkretyzowanymi już również wnioskami i projektami wystąpili działacze powiatu włoszczowskiego. Także tym trzem powiatom trzeba by przyznać równorzędną rolę w inicjowaniu.